Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Dziś opowiem Wam o kasetach rowerowych, a w zasadzie o przełożeniach, jakie tutaj znajdziemy. Znaczy, ile tych przełożeń warto mieć na kasecie i też jaką rozpiętość, to znaczy jakie te najmniejsze tryby, jakie największe warto mieć w kasecie, tak żeby była ona dopasowana do naszych potrzeb, do naszych wymagań, możliwości. No, będzie dzisiaj o kasetach trochę więcej. I zacznę od mitu, który jest bardzo powszechny, zwłaszcza wśród młodych osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z rowerami. Często możemy spotkać się z takim zdaniem jak: inni wrzucają na wyższe biegi, a mi się kończy pole manewru. Szybciej się jedzie zawsze na 9. biegu niż na 8. Zacznę od tego, że to, z jaką prędkością jesteśmy w stanie jechać na rowerze, nie zależy w zasadzie od ilości przełożeń, jakie w tym rowerze mamy. Zależy to tak naprawdę od ilości zębów, jakie mamy na najmniejszej zębatce na kasecie i również od ilości zębów, jakie mamy na korbie, na tej największej zębatce. I nawet jeżeli w rowerze będziemy mieli tylko jedno przełożenie, czyli jedna tarcza z przodu, jedna mała zębatka z tyłu, jakieś ostre koło, czy wolnobieg jednorzędowy, możemy jechać tak samo szybko jak na najszybszym rowerze szosowym. Z tego względu, że jeżeli założymy dużą tarczę z przodu i malutką zębatkę, która będzie miała 11 bądź nawet 10 zębów z tyłu na kasecie, wtedy będziemy mieli dokładnie takie samo przełożenie jak ktoś, kto ma w rowerze 3 przełożenia z przodu i na przykład 11 z tyłu. Będzie to wyglądało dokładnie w ten sam sposób. Także dokładanie biegów na kasecie wcale nie sprawi, że będziemy jeździli szybciej. Oczywiście są od tego wyjątki, na przykład w przypadku wolnobiegów 6 czy chyba nawet 7-rzędowych, gdzie nie kupimy wolnobiegu, który będzie miał najmniejszą zębatkę 11. Ok, wtedy można się zastanowić nad przejściem na wolnobieg czy kasetę z większą ilością przełożeń, tam gdzie będziemy tą jedenasteczkę na samym dole mieli dostępną. Ale samo zwiększanie, aby tylko jeździć szybciej, jeżeli mamy tą jedenastkę na dole, no, na nic się tak naprawdę zda, bo będziemy jeździli tak samo szybko. To po co w takim razie dokłada się kolejne rzędy na kasecie? Czy to jest tylko chwyt marketingowy? Sram na przykład ma już w swojej ofercie kasety, które mają 12 rzędów. A dokłada się te biegi z kilku względów. Pierwszy jest taki, że jeżeli będziemy mieli dwie kasety o takiej samej rozpiętości, czyli na przykład szosową kasetę 11-25, jedną ośmiorzędową, drugą 11-rzędową, to dołożenie tych trzech dodatkowych zębatek sprawi, że odstępy, znaczy różnica między kolejnymi zębatkami w tych ilości zębów będzie mniejsza, także łańcuch będzie płynniej pracował na kasecie, to po pierwsze. Po drugie, łatwiej podczas jazdy będzie nam dobrać odpowiednie przełożenie do naszej kadencji. Tu a propos znajdziecie odcinek, gdzie opowiadałem o kadencji. Także mając mniejsze przeskoki, łatwiej będzie dobrać nam przełożenie. Czuć to zwłaszcza, jeżeli ktoś jeździ dużo na rowerze szosowym, później przesiada się na rower górski z dużą rozpiętością kasety i czuć, że czasami nie jest tak łatwo znaleźć optymalne, odpowiednie przełożenie, tak żeby pedałowało nam się dobrze, czyli żeby nie było zbyt lekko, ale też zbyt ciężko. I pokażę Wam teraz przykład, wyświetli Wam się tutaj przykład dwóch kaset, 8 właśnie 11-rzędowej. Obie są o rozstawie 12-25 i tak jak widzicie, no tutaj wyświetla się teraz, jakie zębatki są na poszczególnych kasetach. I w przypadku kasety 8-rzędowej mamy tak naprawdę różnicę o jeden ząbek tylko na samym początku, czyli z 12 na 13 przeskakujemy co ząbek, później już do samego końca mamy 6 przejść co dwa ząbki. Natomiast w przypadku kasety 11-rzędowej to przejście co jeden ząbek, czy ta różnica jednego ząbka jest tak naprawdę aż 7 razy mamy takie przejście o jeden ząbek i tylko na samym końcu 3 ostatnie przejścia są co dwa ząbeczki. I zobaczcie, zwróćcie też uwagę, że ostatnie 3 zębatki są identyczne w obu kasetach. Poza tym w kasecie 11-rzędowej mamy poupychane więcej, tak żeby było bardziej płynniej, żeby można było pedałować płynniej. Także w przypadku kaset szosowych nie jest to tylko wymysł i marketing producenta. Daje to nam możliwość dokładniejszego dobrania przełożenia do własnych możliwości. Jak to wygląda natomiast w przypadku kaset górskich? W dziewięciorzędowych mamy dostępne rozpiętość 12,36 maksymalnie, w przypadku dziesięciorzędowych 11,42, także jeden ząbek jeszcze na dole więcej i z drugiej strony też te 42 już bardzo duża tarcza. To akurat Sunrace oferuje takie kasety. W przypadku 11-rzędowych mamy 11,46 bądź w przypadku Srama 10,42, czyli troszeczkę mniej na tym lekkim przełożeniu, ale z drugiej strony 10 ząbków na tym najtwardszym, najcięższym. I sram jeszcze wprowadził 12-rzędową kasetę 10,50, czyli ta tarcza już, zębatka ta ostatnia jest naprawdę ogromna. Ja jeszcze będę później opowiadał, dlaczego akurat jest taka duża rozpiętość i gdzie się taką kasetę stosuje. I wyjątkiem, jeżeli chodzi o kasety ośmiorzędowe, jest kaseta Srama 1148, wprowadzona w zeszłym roku, tak naprawdę dopasowana do rowerów elektrycznych, gdzie zazwyczaj mamy jedno przełożenie z przodu i ta olbrzymia różnica, 8 rzędów tylko, 11,48 rozpiętość, więc tam różnice między poszczególnymi zębatkami są naprawdę ogromne, ale tamte różnice w tym dobraniu odpowiedniej kadencji rekompensuje nam silnik elektryczny. Po co w takim razie dokłada się kolejne przełożenia w rowerach górskich? Z dwóch względów. Pierwszy jest taki, że dzięki większej ilości przełożeń możemy mieć właśnie większą rozpiętość kasety.
To, co jest dostępne teraz w 11-rzędowych kasetach, czyli zębatka na przykład 46, nie jest za bardzo preferowana, czy w ogóle nie jest dostępna, ale nie byłaby preferowana w kasetach na przykład 8 czy 9-rzędowych, z tego względu, że rozpiętość, przeskoki pomiędzy kolejnymi przełożeniami byłyby ogromne. Także byłyby problemy z dobraniem odpowiedniej kadencji. Tak jak mówiłem wcześniej, silnik elektryczny jest w stanie to troszeczkę wyrównać, nasze nogi niestety nie. Jeżeli się przyjrzycie, porównacie sobie kasety na przykład 9, 10, 11 rzędowe, to często okazuje się tak, że mamy na przykład do 11, 32 dokładnie te same zębatki, a później kolejne przełożenia są tylko te większe dokładane. Ilość rzędów w rowerach górskich zwiększa się również z tego względu, że coraz popularniejsze stają się korby dwurzędowe. Tak naprawdę trzyrzędowe korby w droższych, bardziej jakichś zawodowych rowerach górskich już się w zasadzie ich nie stosuje. Raczej dwurzędowe, a coraz częściej jednorzędowe z przodu. No i jeżeli mamy tylko jedną tarczę z przodu, to jest oczywiste, że żeby to znowu zrekompensować, żeby ten zakres przełożeń był może nie tak duży, ale jak w tych trzyrzędowych, ale no chociaż starał się dorównać, to oczywista sprawa, że musi to nadrobić kaseta. Dlatego właśnie pojawiła się w przypadku Srama kaseta 1050. A jakie są wady dokładania tych kolejnych przełożeń przez producentów? Im więcej przełożeń, tym odległość między kolejnymi zębatkami musi być mniejsza, tak żeby kaseta się zmieściła się nam na piaście. I ciągnie to za sobą to, że łańcuch będzie coraz węższy. Im węższy łańcuch, tym bardziej wiotki, bardziej podatny na zerwanie. Ja jeżdżę bardziej, no w dużej większości szosowo, nie jeżdżę siłowo, więc ja jakiejś specjalnej różnicy między na przykład napędem siedmiorzędowym a 10 czy nawet 11-rzędowym specjalnej różnicy nie zauważyłem. Ale osoby, które jeżdżą w terenie, jeżdżą bardziej siłowo, zmieniają bardziej brutalnie przełożenia, zmieniają również gdzieś w jakichś ekstremalnych warunkach błoto chociażby znajdzie się na tej kasecie czy na łańcuchu. Bardziej no, jednak narzekają na to, że łańcuchy są bardziej podatne na zerwanie, także z tym trzeba się liczyć. Druga sprawa, o której trzeba pamiętać, to jest taka, że producenci cały czas oczywiście produkują napędy 7, 8, 9 rzędowe, nie zapominają o użytkownikach takich rowerów, ale dostanie na przykład kasety ośmiorzędowej jakiejś wysokiej półki w zasadzie już jest obecnie niemożliwe. Dziewięciorzędową kasetę Shimano XT czy Shimano Ultegra, czy z tych prawie topowych grup spokojnie kupimy, no ale już ośmiorzędowych jesteśmy skazani, z tego co kojarzę chyba Deore, czyli też fajna grupa, ale jeżeli ktoś chce mieć na przykład lekką kasetę, no to już takiej kasety nie kupi. Ok, to w takim razie ile przełożeń na kasecie potrzebujemy? Tutaj każdy musi się zastanowić sam. Wszystko zależy od tego, ile mamy przełożeń z przodu, czy jedno, czy dwa, czy trzy. Jaka rozpiętość będzie nam potrzebna. Są osoby, które potrzebują ogromnej rozpiętości, wjeżdżają pod naprawdę trudne i strome wzniesienia, więc będą potrzebowali rozpiętość kasety również dużą. No a co za tym idzie, jeżeli duża rozpiętość kasety, to i zazwyczaj większa liczba przełożeń. Natomiast ci, którzy wymagają płynności na szosie, no to też im więcej zębatek będziemy mieli, tym ta płynność będzie większa. Ale tutaj przestrzegałbym osoby, które raczej nie jeżdżą jakoś zawodowo, w tym no, mówię to również do siebie, że przestrzegam przed myśleniem, mam na przykład 7 przełożeń, a no to może bym sobie wymienił na 9 czy 10, no bo teraz jest taki trend. Raczej tej drogi nie polecam, polecam raczej jeździć na tym już co mamy. Podsumowując, ja nie jestem przeciwnikiem postępu. Są osoby, które mówią, o, mój dziadek w latach 80. jeździł na pięciorzędowej kasecie i wszystko było dobrze, po co więcej, po co dokładać, po co to komplikować, po co iść z tym wszystkim do przodu. No ale wiecie, no tak producenci sobie wymyślili. Nadal się zastanawiam, kiedy Shimano przejdzie na 12 przełożeń z tyłu, bo wydaje mi się to nieuniknione. Czy później ktoś nie zacznie kombinować może nad 13 przełożeniami, co przy jednej tarczy z przodu jeszcze może mieć moim zdaniem sens. W każdym razie postęp, znaczy pęd producentów do tego, żeby nam wcisnąć jakieś nowe rozwiązania jest. Nie ma się co oszukiwać, na to nie mamy żadnego wpływu, ale z drugiej strony należy na spokojnie usiąść, zastanowić się, nie myśleć o tym, o zmianie na więcej przełożeń, bo to jest lepsze, bo to jest fajniejsze, bo koledzy tak mają. Nie, raczej bym się zastanowił, czy taka zmiana ma jakiekolwiek realne uzasadnienie. A teraz Wy dajcie znać w komentarzach, na ilu przełożeniach z tyłu jeździcie, czy czegoś Wam brakuje, czy macie jakieś plany, żeby coś zmienić. A jeżeli ten odcinek Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Ja tymczasem dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, hej!